Zakłady te nie powiększą sektora ochrony służby zdrowia, a obejmą całodobową opieką osoby, które nie wymagają już dalszej hospitalizacji. W ramach tego działania będzie można zakupić niezbędny nowy sprzęt, doposażyć jednostki i również dostosować pomieszczenia do instalacji tego nowego sprzętu.
Rozumiem, czyli to jest na przykład nowy sprzęt do jakiejś placówki, ale również cała placówka od podstaw.
Ale również cała placówka.
No dobrze, to w takim razie jeszcze zapytam, jakie podmioty mogą aplikować o te środki, bo no, rozumiem, że i publiczne, ale też prywatne.
Tak, tutaj mogą aplikować zarówno jednostki samorządu terytorialnego, które realizują w ramach swoich działań, realizują w swoim zakresie mają, realizują zadania z ochrony służby zdrowia i mogą modernizować obiekty, które podlegają pod ich tutaj opiekę, ale również i ZOZ-y, NZOZ-y, instytucje szpitalne, instytucje kościoły, tutaj związki wyznaniowe, stowarzyszenia.
No, czyli tych podmiotów jest całkiem, całkiem sporo. A ja zapytam, czy da się zdiagnozować, jakie są potrzeby w zakresie infrastruktury tej służącej ochronie zdrowia i życia w naszym województwie? Czy można o tym porozmawiać, że są jakieś priorytety, jakieś niedomagania, na które szczególnie można zwrócić uwagę?
Tutaj w dokumentach programowych województwa mazowieckiego opisano tutaj potrzeby dotyczące ochrony służby zdrowia. Zauważono, że sieć placówek lecznictwa otwartego jest słabo rozwinięta, a prawie połowa placówek tego typu zlokalizowana jest w Warszawie. Szczególnie na obszarach wiejskich województwa oraz małych miastach występuje problem z dostępem do specjalistycznej opieki zdrowotnej i badań profilaktyczno-diagnostycznych.
Mhm. Da się opisać działania w tym zakresie z lat 2004-2006? Jak te przedsięwzięcia wyglądały i czego w tamtym okresie finansowania z Unii Europejskiej mogli się doczekać mieszkańcy różnych miejscowości na Mazowszu?
Działania w tamtym okresie programowania to był okres programowania 2004-2007. Cieszył się dużym zainteresowaniem beneficjentów. Były realizowane zarówno projekty ze szpitali zlokalizowanych w Warszawie, jak i w regionie. Bardzo ciekawym taką projektem realizowało Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą. Do tego szpitala zakupiono aparaturę medyczną, aparaty radiologiczne, aparat USG, laparoskop do bloku operacyjnego. Był naprawdę bardzo ciekawy projekt, z drugi takich projektów regionalnych zrealizowany przez SPO ZOS w Zwoleniu. Tam wyremontowano cały budynek, ocieplono, dokonano modernizacji systemu ogrzewania.
Naprawdę widziałam ten budynek i wyposażenie. Odpowiada to standardowi europejskiemu i zwiększyło zarówno jakość usług, jak i liczbę pacjentów.
No jasne. Proszę Państwa, i są tego typu rzeczy, które można, jak już Pani Hanna powiedziała, zobaczyć nawet na własne oczy, które powstały no właśnie w zakresie infrastruktury służącej ochronie zdrowia i życia w naszym województwie. Ja przypomnę tylko, że gdyby ktoś był zainteresowany pozyskiwaniem no właśnie na ten cel środków z Unii Europejskiej, to po naszej audycji numer telefonu 022 645 56 66. Będzie można te pytania zadawać, no i dopytać o bardziej szczegółowe sprawy. Ja też to zrobię, <laughs> zanim pani usiądą przy telefonach, bo zawsze mnie ciekawi, ile trzeba mieć swoich środków, a ile można dostać środków z Unii Europejskiej na takie przedsięwzięcie.
W przypadku działania 7.1 podział jest w procencie 85% ze środków Unii Europejskiej, a 15% środków pochodzi z wkładu własnego tutaj beneficjenta w tym przypadku.
Mhm.
Czyli 85% można uzyskać dofinansowania na zasadzie refundacji lub na zasadzie zaliczki.
No dobrze, a w jakich terminach odbywają się te konkursy, nabór wniosków?
Nabór wniosków w ramach działania 7.1 już trwa, został ogłoszony od 30 czerwca. Przewidziany termin zakończenia naboru wniosków jest na dzień 6 października tego roku.
Mhm. Pani Magdaleno, ponieważ Pani jest z Wydziału również Oddziałów Zamiejscowych, a mówiliśmy, że jakby Warszawa ma przewagę w tych usługach medycznych, świadczeniach medycznych nad resztą Mazowsza, to czy punktowane w szczególności są takie, szczególnie punktowane są takie wnioski, które dotyczą nie Warszawy, a właśnie tego obszaru pozawarszawskiego na Mazowszu? Bo tak bardzo często tak bywa, że w tych różnych obszarach coś, co nie jest w Warszawie, no, ma większe szanse. Prawdopodobnie tutaj też ten mechanizm występuje.
Ocena wniosku zależy bardzo często od jakości tego wniosku. Oczywiście są również kryteria określone chociażby w szczegółowym opisie priorytetów na samym końcu, w załącznikach, z którymi beneficjent może się zapoznać i przed złożeniem wniosku może sam stwierdzić, czy spełnia te kryteria i czy może uzyskać jakieś dodatkowe punkty lub większą liczbę punktów za spełnienie danego kryterium.
Jasne. Jak wygląda taki wniosek aplikacyjny?
Wniosek aplikacyjny, Mazowiecki Elektroniczny Wniosek Aplikacyjny dokładnie, w skrócie MEWA, jest w postaci formularza internetowego. Składa się z 12 arkuszy, każdy z tych arkuszy dotyczy innej problematyki we wniosku. Niektóre dotyczą wskaźników, opisu projektu, opisu beneficjenta, czy też samych załączników, które beneficjent będzie musiał złożyć na etapie drugim oczywiście, bo tutaj mamy konkurs zamknięty z preselekcją.
czy też kwestii finansowych, chociażby montaż finansowy, który beneficjent też jest zobowiązany zgodnie oczywiście z instrukcją wypełnić.
Mhm. A chciałem o same te załączniki zapytać. Ile ich mniej więcej, czy...
Na etapie składania wniosku od beneficjenta wymagany jest w tym typie konkursów, czyli w konkursie zamkniętym z preselekcją, tylko harmonogram przygotowania dokumentacji. Dopiero na drugim etapie oceny beneficjent załącza pozostałe załączniki. Listę załączników można znaleźć na stronie internetowej Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych w ogłoszeniu o naborze.
Mhm. Jasne, ja poza tym powiem Państwu, że jest takie miejsce jak Centralny Punkt Kontaktowy, on jest przy Jagiellońskiej 74. Tam można, przybywając osobiście, no, porozmawiać i uzyskać wszelkie niezbędne informacje. Jest też infolinia 0801 101 101, 0801 101 101. No i tam można pytać, no nie tylko o to działanie akurat 7.1 infrastruktura służąca ochronie zdrowia i życia, ale w ogóle o to, jak można sięgać po fundusze unijne. Zapytam jeszcze raz o czas. Jaki jest czas od złożenia wniosku do otrzymania takiego dofinansowania?
Procedura w konkursie z preselekcją wygląda troszeczkę inaczej niż w konkursie bez preselekcji. Wniosek beneficjenta przechodzi po złożeniu oczywiście przez ocenę formalną, która trwa 30 dni, przez ocenę merytoryczną, która trwa 45 dni. Między oceną merytoryczną a oceną wykonalności dokonywana jest jeszcze weryfikacja załączników, które beneficjent jest zobligowany do złożenia na drugim etapie właśnie oceny i ona trwa około 14 dni. Później już jest sama ocena wykonalności, która trwa kolejne 30 dni. Oczywiście te oceny mogą się wydłużyć, na przykład gdy w przypadku popełnienia